What's wrong with that ship?
Cześć! Jeśli stwierdzicie, że chcecie się zmierzyć z serialem 1899 na Netflixie twórców Dark, to czeka was ciężka przeprawa, bardzo ciężka. Serial ma 8 odcinków. Ja dopiero w piątym odcinku poczułem, że coś tam zaczyna się dziać interesującego, a szósty odcinek to był ten, w którym faktycznie wciągnęła mnie ta cała opowieść i do końca dobrnąłem już całkiem zadowolony. Na końcu mamy naprawdę interesujący zwrot akcji. Oczywiście o żadnych spoilerach w tej recenzji mowy nie ma, więc się nie bójcie. Skąd to wynika? To dość mocne znudzenie i zniesmaczenie aż do piątego odcinka. To jest bardzo ciekawe, bo zgrzeszyłbym, gdybym powiedział, że w tym serialu się nic nie dzieje. W tym serialu się bardzo dużo rzeczy dzieje, dziwnych, niewyjaśnionych, takich, które powodują, że gdy je widzimy, to wręcz łapiemy się za głowę i o co chodzi? Co się tutaj dzieje? Skąd te rzeczy na ekranie? I to jest bardzo ciekawe, bo pierwszy raz spotkałem się z serialem, w którym byłoby tak duże nagromadzenie niewyjaśnionych scen, a mimo tego nagromadzenia tego rodzaju scen czułbym się znudzony i wręcz sfrustrowany. Zastanawiałem się dość długo, z czego to wynika. Doszedłem do wniosku, że główny problem, jaki ten serial ma w pierwszych odcinkach, w pięciu pierwszych odcinkach wręcz, to fakt, że twórcy tak bardzo skoncentrowali się na wrzucaniu nam scen niewyjaśnionych, właśnie tajemniczych, dziwnych, które spowodują, że zostaniemy wybici z tropu, tak bardzo się na tym skupili, że zapomnieli, żeby je jakoś sensownie połączyć <clears throat> osią fabularną, scenariuszem, przyczynowo-skutkowością, żebyśmy my chociaż troszkę nadążyli, chociaż troszkę zrozumieli, żeby nam chociaż trochę zależało. W momencie, gdy mamy tak dużo niewyjaśnionych scen, to po pierwsze, one przestają mieć znaczenie, przestajemy przykładać dużą wagę do nich, bo mamy kolejną, wiem, zobrazuję wam to, bez spoilerów oczywiście, żebyście wiedzieli, o co mi chodzi. Wyobraźcie sobie taką scenę. Idą bohaterowie korytarzem i nagle za rogiem widzą małpę z dwoma głowami. Idą dalej i widzą drzwi. Chcą przez te drzwi przejść, ale nagle drzwi zamieniają się w ścianę. Odwracają się i nagle na korytarzu leżą nieruchome ciała ludzi. Idą dalej, za rogiem natrafiają na tajemniczy artefakt leżący na ziemi, dziwną, zniekształconą szkatułkę. Podnoszą tą szkatułkę, nie mogą jej otworzyć, jest miejsce na klucz. Skąd ten klucz? Idą dalej, przechodzą za róg i nagle korytarz wypełniony jest tajemniczą mgłą. Przechodzą przez tą mgłę i znajdują się w zupełnie innej lokacji. Nie w wąskim korytarzu, a na pustyni. Wiecie, do czego zmierzam? Tutaj twórcy wręcz w każdej scenie wrzucają nawet kilka tego rodzaju wybijających nas z rytmu dziwnych, tajemniczych wydarzeń.
I przez to, że jest ich tak dużo, to właśnie, po pierwsze, tak jak wam zacząłem już mówić, one tracą na znaczeniu. Gdybyśmy mieli jedną taką sytuację, dwie w ciągu jednego odcinka, to one coś są istotne, one są co pewien czas i nas uderzają swoją dziwnością. Ale przez to, że one są na każdym kroku, każda scena jest wręcz wypełniona tego rodzaju scenami, no to dochodzi do takiej sytuacji, że mamy, a okej, następna, o, kolejna scena, też się pewnie coś wydarzy, o, wydarzyło się coś dziwnego, kompletnie nie wiem, o co chodzi, lecimy dalej. O, kolejny dziwny moment, rany, lecimy dalej. To wszystko nie ma sensu. I to oczywiście nie jest złe, że filmy prezentują coś tajemniczego, czego my nie rozumiemy. To jest wręcz bardzo często świetna rzecz, bo nas trzyma przy danym filmie czy serialu. Ale tutaj, przez to, że tak długo te sceny są zupełnie wydają się losowe, nie mające sensu, to my tracimy powiązanie, tracimy przywiązanie z tą akcją. Przestaje nam na niej zależeć i przestajemy ją śledzić w taki zaangażowany sposób, bo jest ich za dużo i nic nie znaczą. Dopiero w piątym, szóstym odcinku te wszystkie scenki zaczynają się łączyć w jakiś szkielet fabularny, który nas prowadzi od punktu A do punktu B, do punktu kolejnego, do zwieńczenia. I nawet nie chodzi o to, wiecie, nie chodzi mi o to, żeby wykładać kawa na ławę, o co chodzi w tych scenach, żeby nam twórcy wytłumaczyli, ej, z nim się dzieje to, bo dlatego, bo. Nie, nie o to chodzi. Tylko żeby było to prowadzone jakimś wątkiem, żeby o coś tutaj chodziło, żeby ci bohaterowie do czegoś zmierzali. Oni ponownie, ci bohaterowie wydają się jak takie kukiełki, które są narażone na te wszystkie tajemnicze wydarzenia i reagują na nie, no podobnie jak widzowie. O co chodzi? Co się właściwie tutaj dzieje? Nic nie rozumiem. Nawet nie wiemy, o co tym bohaterom chodzi, do czego dążą, do czego zmierzają. Wiemy trochę o tym, kim są. Te odcinki, tak powiedzmy, stopniowo ujawniają nam ich historię tych bohaterów różnych, ale nadal nie wiemy, do czego zmierzają. I to powoduje, że ten film wydaje się, ten serial wydaje się bezcelowy. On nie ma celu przez te pierwsze odcinki. Gdy w piątym, szóstym odcinku ten cel się pojawia, nadal enigmatyczny, nadal niewyjaśniony, ale pojawia się, również ci bohaterowie wiemy, że do czegoś zmierzają, to nagle ten serial zaczyna być interesujący. Zaczynamy się wciągać, zaczyna nam zależeć właśnie, zaczynamy śledzić losy tych bohaterów i również nie przeszkadzają nam te tajemnicze wrzutki, bo my zaczynamy coś tam, wiecie, czujemy, że to ma jakiś sens, że to do czegoś prowadzi. Nadal niewyjaśnionego, ale prowadzi do czegoś. Nie pomaga temu wszystkiemu bardzo wolne tempo w pierwszych odcinkach. Twórcy, mam wrażenie, że starają się wręcz jeszcze bardziej podbić tajemniczość tych wszystkich wydarzeń taką pompatyczną stylistyką wizualną, audiowizualną. Te sceny są dość wolne, ci bohaterowie się dość wolno poruszają. Gdy mamy scenę dialogową, to jeden podchodzi do drugiego, spoglądają na siebie, pada jakieś jedno zdanie, znowu patrzą na siebie, wychodzą, przechodzą, otwierają drzwi, zamykają, chodzą korytarzami. Jest dużo ruchu bezsensownego, dużo przemieszczania się, dużo Dużo też takiej dźwiękowej egzaltacji, to znaczy wyobraźcie sobie sceny, jest ich pełno w tym serialu, na przykład, nie wiem, bohaterowie zeskakują z jakiejś półki, spadają na ziemię i ten dźwięk jest tak wzmocniony, takie puf, echo. Nie wiem, otwierają kluczem zamek w drzwiach. Wszystko jest tak wzmocnione, takie pompatyczne, wręcz epickie w swoim wydźwięku audiowizualnym. Jakby twórcy mają świadomość, że te wydarzenia są tajemnicze i jeszcze bardziej wzmacniają tą tajemniczość takim właśnie pompatycznym, egzaltowanym stylem audiowizualnym i tą powolnością. Ja kompletnie nie mam nic do powolnych filmów, bardzo lubię wolne kino, ale ten powolny styl musi też coś znaczyć i do czegoś prowadzić. Tutaj on przez te pierwsze 5 odcinków służy podbijaniu tej tajemniczości, ale przez to właśnie to wszystko, co wam powiedziałem, że ta tajemniczość przeszkadza bardziej w pierwszych odcinkach niż pomaga, to wolne tempo i to egzaltowane tempo razi i trochę frustruje. Przynajmniej mnie. Kolejny problem, jaki mam, to właśnie są bohaterowie. Ci bohaterowie nie są według mnie zbyt interesujący, mimo że twórcy bardzo się starali pokazać nam różne kultury, postaci porozumiewają się w różnych językach. I to jest ciekawe, ale nie do końca działa. Mi trudno było się związać z tymi postaciami przez te pierwsze odcinki. Ponownie, zupełnie inaczej było od tego piątego, szóstego, tak? Tam już zaczynamy poznawać tych bohaterów i zaczyna nam trochę zależeć. Ale przez te pierwsze odcinki ja o nich praktycznie nic nie wiedziałem. Oni byli jak właśnie takie kukiełki. Nawet, powiem wam szczerze, że nawet od tego piątego, szóstego do końca ogólnie bohaterowie według mnie w tym serialu nie stanowią jego mocnej strony. Jedyna postać, która mi się podobała, to była postać tego chłopaka, małego chłopaka, ale wydaje mi się, że to dlatego, że było to dziecko, które zachowywało się w bardzo nienaturalny sposób. I to powodowało, że czułem do niego takie przyciąganie, w sensie, że to była interesująca kreacja aktorska czy fikcyjna postaci w serialu. Ale pozostali bohaterowie jakoś nie podziałali na mnie w żaden charakterystyczny sposób. Mimo że właśnie tutaj mamy, nie wiem, jakąś Japonkę, tu jakiegoś kogoś z Hiszpanii, tutaj kogoś z Francji, niby zlepek różnych kultur, ale nie czułem tu żadnej chemii między tymi postaciami, nie czułem interesujących wątków poprowadzonych w obrębie tego serialu i mało charakterystyczni mi się wydawali. Coś mi tutaj nie zadziałało, czegoś mi tutaj brakowało. Nie da się jednak ukryć, że głównym elementem, który ciągnie całą opowieść, to jest właśnie historia, która zaczyna się klarować w piątym, szóstym odcinku i już lecimy razem z nią do ostatniego. I ta fabuła i historia i to odkrywanie świata stanowi największą atrakcję tutaj. Nie tyle bohaterowie, co właśnie sam fakt poznania tej rzeczywistości, do czego to wszystko zmierza. I teraz jeśli chodzi o scenariusz sam w sobie, to mam bardzo duży problem, jedną mocną uwagę. Jednak żeby ją wyartykułować, musiałbym wam tutaj strzelić bardzo istotny spoiler, więc umówmy się tak, że Nie chcę wam tutaj psuć zabawy, że gdy już się z wami pożegnam i zakończymy ten materiał, to wtedy wyraźnie to zaznaczę i powiem wam o tym właśnie elemencie, który mnie tak razi i który wymaga zdradzenia tak naprawdę zwieńczenia serialu, ok? Ale to będzie na samym końcu materiału. Więc ze scenariuszem mam również pewien problem i o nim na samym końcu. Ogólnie mam wrażenie, że twórcy tutaj po prostu chcieli za dużo, za bardzo. Niech o tym najlepiej świadczy fakt, że żeby wam nic nie zaspoilować, to jedyna rzecz, o której mógłbym powiedzieć fabularnie, to to, że akcja rozgrywa się na statku, który sobie tam płynie do Ameryki, gdziekolwiek, to nawet nie ma jakiegoś większego znaczenia, i zaczynają na tym statku się dziać dziwne rzeczy. I to jest jakby jedyny sposób, w jaki mogę podsumować tą fabułę. Mamy bohaterów na statku, na statku dzieją się dziwne rzeczy. O co chodzi? To jest wszystko. I twórcy całkowicie na jedną kartę postawili tutaj właśnie na tą tajemniczość, co teoretycznie powinno zadziałać, ale właśnie przez to, że trochę nie ogarnęli, wydaje mi się, sami własnej historii w pierwszych odcinkach, ta ekspozycja się nie udała, to czeka na widzów bardzo ciężkie zadanie, żeby sprostać tym kilku pierwszym godzinom. Ja naprawdę miałem uczucie, że nie dam rady, że już mi się nie chce, że okej, obejrzę co innego, szkoda czasu. Ostatecznie, to chyba jest ważne, ostatecznie cieszę się, że dobrnąłem do końca, bo pod koniec naprawdę serial nabiera tempa, nabiera sensu i dodatkowo jest bardzo interesujący zwrot fabularny w ostatnim odcinku. I wydaje mi się, że ostatecznie warto się zmusić, ale to jest trochę, trochę taka kwestia, czy serial, który ma 8 odcinków, czyli trwa 8 godzin i staje się dobry dopiero w piątym, szóstym odcinku, czyli po piątej, szóstej godzinie możemy określić jako bardzo dobry i możemy polecić. No nie każdy może mieć czas, żeby siedzieć przez 5 godzin i się nudzić, żeby ostatecznie przez 3 godziny czerpać frajdę. I to, co mi się wydaje, że tutaj by świetnie zadziałało, to gdyby ten serial skrócić do miniserialu, czyli mocno ograniczyć liczbę odcinków, albo w ogóle zaprezentować w formie 2- lub 3-godzinnego filmu. Wydaje mi się, że całą tą historię można by bardzo zręcznie ugryźć właśnie w 2-3 godziny. 5 pierwszych odcinków zamknąć nawet do 1-2 odcinków. Bardzo mocno to zbić i bardzo o wiele szybciej przejść do sedna, do mięska, do takiego lekkiego przynajmniej wyjaśnienia widzom, do czego to zmierza, żebyśmy związali się z tą historią, żeby nam po prostu zaczęło na niej zależeć. Ostatecznie wydaje mi się właśnie, że warto, ale przede wszystkim dla osób, które lubią tajemnice, zagadki i tego oczywiście tego typu produkcje. Wydaje mi się, że fani takiego gatunku będą w stanie przebrnąć przez te pierwsze odcinki, a może nawet im się spodobają. To rzucanie nam w każdej scenie 5, 6 różnych dziwnych wydarzeń może się wydać nawet dla niektórych pewnie atrakcyjne. Więc ostatecznie spoko, ale dużo tutaj można byłoby zmienić i na o wiele, i z tego powstałaby o wiele lepsza produkcja. Takie jest moje zdanie.
Dziękuję wam pięknie za uwagę. Żegnam się ze wszystkimi, którzy nie chcą śledzić spoilerów. I teraz na samo zakończenie, uwaga, teraz będą spoilery, więc wszystkie osoby, które nie obejrzały całego serialu, bardzo proszę o wyłączenie <laughs> materiału, przykro mi, że muszę was wyganiać. Ale teraz naprawdę będą informacje o samym zakończeniu, które jest niezwykle interesujące i szkoda, żeby wam psuć zabawę, ok? Więc uwaga, spoilery. Mój główny problem, jaki mam ze scenariuszem, i to jest w absolutnie każdym filmie, to jest wytłumaczenie wszystkiego czymś, co mogłoby być snem lub tutaj akurat mamy symulację. Sen i symulacja to niezwykle łatwe i bardzo słabe artystycznie wytrychy, które umożliwiają twórcom wprowadzenie absolutnie wszystkiego, niekoniecznie tłumacząc to w żaden logiczny sposób. Ja przez ten film, gdy oglądałem pierwsze odcinki, to tak sobie pomyślałem, o rany, żeby to nie był sen. Bo tam mamy trochę, nie? Takich wrzutek, że to może być sen, że to, wiecie, głowa, umysł, mamy tą lekarkę i to wszystko jakby troszkę zmierza w tym kierunku, ale ja tak sobie myślę, błagam, niech to nie będzie się nikomu śniło, niech to nie będzie jakiś zbiorowy sen. Potem przyszło mi do głowy, to wygląda jak jakiś Matrix, nie? Że kurczę, niech oni nie będą podłączeni do jakichś kokonów czy czegoś, niech to nie idzie w tym kierunku, proszę. No i <laughs> wszyscy wiemy, w jakim kierunku to poszło, prawda? I to jest strasznie słabe według mnie. To znaczy, można w oparciu o symulację, o sen, oniryzm zbudować oczywiście interesującą historię. Mamy tu pełno tajemniczych wydarzeń, już mi się nie chce tego powtarzać. I to może działać, nie? W sensie to może być ciekawe do obejrzenia, do, wiecie, doświadczenia i tak dalej. Jednak ostatecznie, gdy takie wydarzenia tłumaczy się snem, czy symulacją, czy czymś w naszej głowie, no to słuchajcie, no naprawdę to jest mega słabe, bo tak jak mówię, w ten sposób można wytłumaczyć absolutnie wszystko. To jest tak jak w Gwiezdnych Wojnach dziwne rzeczy tłumaczy się działaniem mocy, a nie wiem, w Harrym Potterze każda dziwna rzecz tłumaczona jest magią. Nie? To są takie, a tłumaczenie tego snem i symulacją to jest jeszcze niższy poziom pójścia na łatwiznę. Ja bardzo tego nie lubię. Nie twierdzę, że w tej konwencji nie da się przygotować nic atrakcyjnego, ale uważam, że z punktu widzenia budowania scenariusza i wysilenia się, żeby stworzyć coś interesującego, to jest mega słabe i bardzo duże pójście na łatwiznę. I ja już na samym początku myślałem, niech to nie będzie jakiś sen. No okazało się, że jest to symulacja. <laughs> No proszę was. Więc to mi się bardzo tutaj nie spodobało. Mimo że ostateczne odcinki sprawiły mi frajdę w oglądaniu, to gdy się to właśnie wyszło na tą symulację już, no to bardzo takie moje zaangażowanie opadło i pomyślałem, o okej, niech im będzie. Trochę to ratuje bardzo fajny twist na końcu, nie? Gdy okazuje się, że oni gdzieś tam podróżują w jakimś statku kosmicznym i byli tak naprawdę w tej symulacji, może na zasadzie takiej, żeby, wiecie, przespać drogę na jakąś inną planetę, co się stało z Ziemią, czy oni są ostatnimi ocalałymi po jakiejś katastrofie i tak dalej. Jest to ciekawy twist, tym bardziej, że mamy tu mocny kontrast między wydarzeniami na statku, które były ileś tam lat wstecz, a teraz nagle mamy futurystyczny klimacik.
Jest to coś ciekawego, chociaż z drugiej strony powoduje to, wywołuje u mnie to pewne obawy o kolejny sezon, żeby ekipa się nie pogubiła, bo jak mamy tutaj już w ogóle tu symulacje, tu jakieś matrixy, tutaj futurystyczne klimaty, opuszczenie Ziemi, znalezienie innej planety, no jest to dość łatwa droga do tego, żeby się całkowicie pogubić i żeby, wiecie, zrobić z tego kolejny miałki serial, który dla nikogo nie ma znaczenia. Tym bardziej, jeśli nadal będziemy tu wrzucać tyle tych tajemnic, niewydarzonych, kosmicznych scen, niewyjaśnionych, no to to wszystko zacznie być taką już zupełną papką, nie? Tu ten futuryzm, tu poszukiwanie innej planety, tutaj symulacja, w której się dzieje wszystko, nie wiem, pewnie przenikanie między różnymi symulacjami, bo tam było kilka różnych tych komór, nie? Każda jakby ekipa była w innej komorze, więc może w ogóle będziemy mieli podróżowanie między różnymi światami w tych symulacjach. Masę rzeczy tu można wymyślić i to jest właśnie trochę ten problem, że tu można masę rzeczy wymyślić, które wcale nie muszą mieć sensu, bo ostatecznie je wytłumaczymy tą symulacją. No nie wiem, ja trzymam kciuki, żeby jednak z tego się udało stworzyć coś, co będzie trzymane w ryzach, bo jest tu bardzo duże czerwone światełko mi się zapala, że jasne, jest to pewna atrakcyjna stylistyka, ale możemy szybko z nią popłynąć. <laughs> Dajcie znać w komentarzach, co myślicie. Unikajcie spoilerów, bardzo was proszę. Proszę o tą ekipę, która ze mną teraz została, bo łatwo ten serial komuś zepsuć, prawda? Jednak to dochodzenie nawet do tej symulacji nieszczęsnej, gdy się dowiadujemy, że jest to symulacja, no wystarczy komuś to podrzucić, że w pierwszym odcinku i już mu się psuje zabawę, więc proszę was, uważajcie na te spoilery w komentarzach, jeśli coś będziecie pisać. A ja wam dziękuję pięknie za uwagę i widzimy się w kolejnych materiałach jak zawsze. Trzymajcie się.